Idea konferencji Zmiana myślenia o zamówieniach publicznych w samorządzie terytorialnym to ni mniej, ni więcej tylko promowanie zamówień publicznych, ale promowanie tych dobrych praktyk w zamówieniach publicznych wśród samorządów. Osobą, która będzie na naszej konferencji, to jest pani prezes Urzędu Zamówień Publicznych Małgorzata Stręciwilk. Będą również wybitni przedstawiciele nauki, nauki i stosujący i praktykujący w zamówieniach publicznych, między innymi pan profesor Szostak, między innymi pan profesor Panasiuk, pan profesor Niczyporuk.
Zmiany idą w dobrym kierunku według mnie i, i te zmiany powodują też, że i nam dużo łatwiej te zamówienia jest udzielać. Natomiast no, nie zapominajmy o tym, że jeżeli chodzi o zamówienia publiczne w konsekwencji środków unijnych, których bardzo dużo korzystamy, no to jedną sankcją tak naprawdę, jaka jest na samorządach, to jest sankcja związana z przestrzeganiem procedury zamówień publicznych.
Jesteśmy na etapie poważnych zmian legislacyjnych przede wszystkim, jeśli chodzi o prawo zamówień publicznych, podejście do zamówień publicznych. Chcemy zmienić myślenie, podejście do zamówień publicznych. Stąd też, też wiele inicjatyw takich, ażeby pokazać zamawiającym, polskim zamawiającym, jak efektywnie udzielać zamówień publicznych, ażeby polscy zamawiający nauczyli się prowadzić polityki, politykę zakupową, a nie tylko skupiali się na procedurach udzielania zamówienia publicznego.
Są również przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego.
System zamówień publicznych przechodzi okres transformacji związanej z koniecznością dostosowania do nowych dyrektyw, które uchwalił Parlament Europejski i Komisja Europejska. Myślę, że idziemy zawsze do przodu. Zamówieniom publicznym potrzeba dobrej teorii. Nie ma nic bardziej praktycznego niż dobra teoria. Ta konferencja ma służyć właśnie temu, by zinwentaryzować problemy teoretyczne, które spotykamy z realizacją zamówień publicznych, zwłaszcza w samorządzie terytorialnym, po to, żeby później były, były podstawą do zmiany przepisów i lepszego funkcjonowania całego systemu.
Wierzę głęboko, że konferencja przyniesie wymierne korzyści w postaci nowych rozwiązań mogących wpłynąć na usprawnienie funkcjonowania podmiotów stosujących prawo zamówień publicznych.